Dzisiaj znowu będę grał w podróbki BeamNG Drive na telefon. Teraz mam włączoną grę Car Crash 3D i zobaczmy, jak auto się zniszczy, jak tutaj skoczę. Ojej, bagażnik się otworzył z jakiegoś bardzo dziwnego powodu, dobra. Skaczę, tutaj chyba jakaś rzeka jest. Dobra, jak to się zniszczyło? Koła się wszystkie trzymają, które się słabo trzymają, ale dalej auto może jechać. I też się trochę zdeformowało. Nie jakoś dużo, ale trochę. Skaczę. Jedno koło zgubiłem. Co się tutaj dzieje? Nic, zostałem zresetowany. I nawet bez jednego koła to auto jedzie. Na górze widać, które części są zniszczone. Zmieńmy samochód. Ten samochód jest podobny do Ibishu Hoppera w BeamNG. Jest tutaj wiele różnych samochodów fajnych, ale muszę je odblokować najpierw. Ten samochód odblokuję, jak zasubskrybuję autora na TikToku. Niestety tego nigdy nie zrobię, ponieważ nie mam TikToka. Więc co? Tylko tym jednym autem mogę jeździć. Dobra, weźmy City, drugą mapę. Jedziemy. Siadę 100 km na godzinę. Jakoś mam wrażenie, że ten samochód jest bardzo duży w porównaniu do tych ulic. Ojeju, coś wjechałem. Ten samochód jest wyższy niż piętro w budynku, więc chyba jest trochę za duży. Albo te budynki są za małe. Spróbujmy zadriftować. Przednie koła są trochę zniszczone, ale nie szkodzi. Driftujemy. Co się stało? Tym autem się chyba nie da driftować. Tutaj skręćmy. Nie da się. Wcisnąłem ręczno, ale to nic nie dało. Więc ta gra nawet może być, ale nie jest najlepsza. Nazywa się Car Crash Simulator 3D. I teraz na ekranie widzicie wszystkie gry, które przetestuję. Raczej wszystkich w tym filmie nie zdążę przetestować, ale przetestuję je w przyszłości. Więc na razie w menu głównym widać, jak auta się niszczą i wygląda to nawet nie tak źle. Wejdźmy do ustawień. Grafika 0, 1 i 2. Super. Są różne mapy, widzę. Jest tutaj coś ciekawego. Ta mapa jest chyba zablokowana. Dobra, weźmy tą pierwszą. Sandbox i Race. Weźmy Race na razie. To jest jakiś wyścig. To nawet nie jest takie złe. Tylko chyba za bardzo nie widzę, gdzie mam jechać. Nie widzę, żeby były jakieś drogowskazy. Tutaj skaczą na górę. Ja wszystkich wyprzedzam. Tam trzy osoby mają identyczne samochody. Skaczę. I się przewróciłem, ojeju, dobra. Tam ktoś inny też się przewrócił. Jakiś kurczak chyba leżał albo coś, nie wiem, nie widziałem. To wyglądało jak taki gumowy kurczak, który piszczy. Tutaj wszystkich wyprzedzam. Włączyłem nitro, ojeju. <laughs> Ale wleciałem. Samochód jednak aż tak się nie zniszczył, jak się tego bym spodziewał. Jednego koła z przodu nie mam, ale chyba nie powinien to być żaden problem. I przez tą maskę nie widzę, gdzie mam jechać. O, i mi odpadła. Tak szybko jechałem, że <laughs> mi maska odpadła. Ciekawe. Tutaj skręcają w prawo. Kontrolę nad samochodem straciłem. Jestem na czwartym miejscu, więc nie jest tak źle. I gdzie oni są? Ej, no nie widzę ich. Dobra, tam jadą. Na górę. Ojej, o nie, o nie, o nie, o nie. O nie, nie, nie spadnij teraz tutaj. Dobra, tutaj jest moje koło. Na silniku cały czas leżało. I chyba niestety utknąłem. Dobra, dołem przejadę. Tutaj koło moje leży. Jeszcze tutaj w dziurę wjechałem. Ale brakuje mi jednego koła. W silniku jest wgniecenie, a samochód dalej jedzie. Fajnie, jakby tak było naprawdę. Ja dodaję gazu, a samochód nie jedzie. Chyba się zepsuł.
Dobra, ta gra nawet nie jest taka zła. Jeżeli chcecie grać w grę, w której się można ścigać, to polecam tą. Zniszczenia są. Oczywiście nie są takie fajne jak w BeamNG Drive. O, tutaj jadą, dobra, ścigam się dalej. Nie są zniszczenia takie fajne jak w innych grach, ale są i jak się za bardzo zniszczy samochód, to już słabo jedzie. No, ledwo się rozpędzam. Odinstalujmy tę grę i przejdźmy do następnej gry. Crash Test 3D się nazywa. Widać jakąś ciężarówkę, co przejeżdża inny samochód. Tutaj też widać, jak się samochody niszczą. I to też nawet wygląda nie tak źle. Grafika słaba i lepsza. FPS 30, nie ma 120, trochę szkoda. Mamy lotnisko. Stąd Crash Test, Deadly Descent, Extreme Descent, City, Danger Slide, Pursuit City. Dużo ciekawych rzeczy tu jest. Mnie interesuje airport, bo tam widziałem samolot. Więc zobaczmy, co to będzie. Tutaj stoi samolot, ale niestety stoi w miejscu. Tutaj nawet się da driftować samochodem. Super. Jak na lotnisko jest tutaj dużo różnych przeszkód. Ojej. Jak na lotnisko jest tutaj dużo różnych rzeczy, których nie powinno być na lotnisku. Na przykład te młotki. Samochód został wrzucony, ale dalej jedzie. Ten licznik prędkości w tej grze jest identyczny do tego z poprzedniej gry, więc albo ta sama osoba robiła obie gry, albo ktoś coś tutaj skopiował. Wyleciałem. Ojej, co się z kamerą dzieje. Jeszcze weźmy tą drugą mapę. Co chciałem? O tą Deadly Descent. Zobaczymy, to też jest jakiś wyścig, czy co? Chyba tak. Jedziemy na dół. I już wypadłem. Po prostu mam inne samochody, super. Nie mów, że znowu spadłem. Z tym samochodem jest chyba coś nie tak. I co się jeszcze z tą kamerą dzieje? Z kołami w tym samochodzie też jest coś nie tak. Tutaj ledwo to przeskoczyłem. Tam wjechałem w jakąś bombę chyba. I znowu spadłem. No to jest bardzo trudne, więc odinstalujmy tę grę i zobaczymy następną. Universal Car Driving. Możemy wybrać język angielski lub rosyjski. Dlaczego te ikonki są bokiem? Mogę wybrać z kierowcą czy bez kierowcy. Chyba wezmę z. Drift czy Racing. Weźmy Drift. Jest reklama jakiejś innej gry. Ściągnę ją, to nagram o niej film w przyszłym odcinku. Car Crash Stunt Ramp. Super. Opis był napisany cyrylicą. I ten licznik na górze po prawo też jest taki sam jak w innych grach, które grałem. Możliwe, że ten licznik po prostu jest gdzieś dostępny za darmo, że tak wszyscy go używają. Dopiero teraz włączyłem internet, więc w tych wcześniejszych grach też najpewniej były reklamy. Coś się chyba zacina. Zobaczmy ustawienia. O, weźmy ultra, grafikę. To jest ultra, a to jest bardzo niska. Dużej różnicy nie ma. A mam wrażenie, że gra się tak samo zacinała. Jak mogę to teraz wyłączyć? Weźmy na maksa zniszczenia. I co teraz? Mogę tylko jechać do przodu lub skręcać w lewo. Mam nadzieję, że to starczy.
Wow, ale się ten samochód zniszczył. Reklama? To przecież nie jest gra o niszczeniu samochodów, więc niestety ja jej nie ściągnę. Fajnie, że można było zniszczenia zwiększyć. Kamery nie mogę zmienić, bo tylko tym. Ojej. Wow, nawet widać od środka. I ta kierownica w ogóle się nie rusza, jak skręcam samochodem. Ciekawe dlaczego. No te pedały i licznik są takie same, jak w grze z tej reklamy oraz w innych grach, w które dzisiaj grałem. Ciekawe dlaczego to tak jest. Ojej, co się z tym samochodem <laughs> stało? No naprawdę ładniejszego auta nigdy nie widziałem. To był widok z pierwszej osoby i tak wygląda ten samochód. Naprawdę wygląda kiepsko, a kierowca siedzi sobie tam, jak gdyby nic nigdy się nie stało. Też samochód nie chce dalej jechać. Weźmy teraz racing. Włączmy tryb drift racing. Wcześniej miałem drift, weźmy tryb średni. I co to jest za gra? Ta gra też ma taki sam licznik na górze. Ściągnijmy ją. A nie, już ją mam ściągniętą. Fajnie. Ej, w coś takiego ja grałem kiedyś. Mi się wydaje. No? Ej. Ja tej grze kiedyś <laughs> nagrywałem film. Tylko zauważyłem, że ludzie robią jedną grę i potem tą samą grę wystawiają z 5 razy w sklepie Play z tylko różnymi nazwami i zdjęciami, ale sama gra jest taka sama. Z może małymi różnicami. 1, 2, 3. Nigdy nie widziałem odliczenia w tą stronę. 4? To do ilu on liczy? Ja chcę jechać. Do 4 liczył? Dlaczego wszystko tak wolno tutaj idzie? A może na jakieś zwolnione tempo, czy co? No chyba tak. Ja wciskam nitro, a samochód zwalnia. W ogóle nie przyspiesza. Ciekawe. Tylko dlaczego jest włączone zwolnione tempo? Jeszcze nie można tego wyłączyć. No, ta gra jest słaba. Jeszcze ten cień w ogóle nie wygląda jak samochód, tylko jak bym jechał tym samochodem z wcześniejszej gry któreś, ojeju. Ja mam inne samochody. Ja się bardzo zniszczyłem, a ci inni prawie wcale. Koła się zniszczyły, cały przód. To jest okropne. Więc mam nadzieję, że spodobał wam się ten film. Jeżeli tak, to kliknijcie na ten, który wam się na ekranie teraz pokazuje, gdzie także gram w podróbki BeamNG Drive na telefon. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Zasubskrybujcie mój kanał. Cześć!